Układając jadłospis w naszym programie mamy możliwość wydrukowania go albo w taki standardowy sposób, czyli zgodny z harmonogramem, czyli na przykład tutaj od poniedziałku do niedzieli, albo możemy też wydrukować w taki bardziej elastyczny sposób, czyli jako jadłospis jako zbiór wszystkich śniadań, na przykład drugich śniadań, obiadów i kolacji. I aby wydrukować właśnie w ten sposób nasz jadłospis, możemy kliknąć tutaj właśnie wydruk i konfiguracja. I tutaj mamy akurat konfigurację wydruku, czyli jeżeli chcemy wydrukować po dniach, czyli tak zgodnie z harmonogramem, to klikamy tutaj, to się automatycznie zaznacza, ale jeżeli chcemy najbardziej elastycznie wydrukować, czyli po tych śniadaniach, to klikamy po porach dnia, bez dni tygodnia i wtedy drukują się same śniadania, obiady, kolacje. Tutaj akurat mam jakieś zalecenia i zobaczcie, tutaj jest zbiór śniadań i tych wszystkich posiłków. I tutaj nam się drukuje w ten sposób śniadania, drugie śniadania, obiady i kolacje. I tutaj mamy standardową listę zakupów, tak jak w każdym innym jadłospisie.